Galactus nigdy nie postrzegał Thanosa jako kogoś więcej niż aroganckiego śmiertelnika. Dla istoty, która od zarania wszechświata balansuje cykle życia i śmierci, działania szalonego tytana były niczym więcej niż dziecinną igraszką, jak zabawa zapałkami w lesie pełnym suchego drewna. Galactus nie kwestionował potęgi Thanosa, wręcz był świadomy jego ogromnej mocy oraz ambicji, które stawiały go w rzędzie najgroźniejszych istot w kosmosie. Gardził jednak jego brakiem zrozumienia, ślepym podejściem do równowagi, która wykraczała daleko poza prymitywne kalkulacje o zasobach. Moment, w którym Thanos zdobył rękawicę nieskończoności i jednym gestem wymazał połowę istnień we wszechświecie, dla Galactusa był aktem niewybaczalnej ignorancji. Thanos widział w swoim działaniu misję przywrócenia równowagi. Wierzył, że eliminując nadmiar populacji, ocali wszechświat przed samozagładą wynikającą z przeludnienia i niedoboru surowców. Jednak z perspektywy Galactusa była to brutalna ingerencja w fundamentalne cykle ewolucji kosmosu. Thanos nie pojmował, że życie rozwija się w długofalowych, złożonych procesach, w których każde unicestwione istnienie stanowiło trybik w większym mechanizmie. Mechanizmie, który od milionów lat zapewniał stabilność i płynność przemian we wszechświecie. Z góry dziękuję Wam za każdą łapkę i komentarz zostawiony pod filmem, gdyż dzięki temu kanał może się rozwijać. Galactus, będący ucieleśnieniem kosmicznej równowagi i siłą, która przekształca martwe światy w nowe źródła energii, dostrzegł skutki czynu Thanosa niemal natychmiast. Wymazanie połowy życia we wszechświecie oznaczało dla niego katastrofę. Miliardy planet, które miały ewoluować w żywe energetyczne ekosystemy, nagle zostały pozbawione potencjału odżywczego. Cykle wzrostu, rozkwitu i upadku, które Galactus nadzorował od eonów, zostały bezceremonialnie przerwane. Światy, które miały stać się dla niego źródłem kosmicznego pokarmu, zamieniły się w jałowe pustkowia, niezdolne do dalszej egzystencji. Galan gardził Thanosem nie za jego przerośnięte ego i aspiracje, czy też ze względu na to, że Tytan był ledwie pionkiem w skali wszechświata, lecz za krótkowzroczność. Galactus postrzegał go jako istotę niegodną władania tak potężnymi artefaktami, jak kamienie nieskończoności. Pożeracz planet rozumiał subtelność kosmicznej równowagi, której Thanos nigdy nie mógł pojąć. Ratowanie wszechświata poprzez masowe wymazanie istoty żywych było przejawem żałosnej ignorancji. Tam, gdzie Thanos widział liczby i statystykę, Galactus widział skomplikowaną sieć zależności, w której każdy gatunek, każda forma życia była fragmentem większej całości. Co więcej, akt zniszczenia połowy wszechświata zakłócił nie tylko naturalne cykle planetarne, ale również metafizyczną równowagę energii, która w marvelowskim kosmosie jest niemal namacalna. Galactus, istota będąca częścią fundamentalnych sił wszechświata, odczuł ten chaos jak szarpnięcie łańcucha, którego ogniwa nagle pękły. Wszechświat stał się przez to mniej przewidywalny, bardziej chwiejny, a dla Galactusa, który żywił się energią harmonijnych, dojrzałych światów, była to egzystencjalna obraza. W oczach Galana Thanos nie był mistrzem równowagi, lecz przypadkowym wandalem, który zadał kosmosowi nieodwracalną ranę.
I choć Tytan mógł postrzegać siebie jako wybrańca przeznaczenia, Galactus wiedział, że jest on jedynie kolejną, efemeryczną anomalią, która zniknie szybciej niż zdaje sobie sprawę. Thanos, używając rękawicy do wymazania połowy istnienia, w swojej pysze nie przewidział, że jego czyn zaburzy nie tylko życie zwykłych istot, ale również fundamenty kosmicznego porządku, nad którym Galactus czuwał od niepamiętnych czasów. Dlatego właśnie Pożeracz Światów gardził Thanosem, nie za to, że uważał się za zbawcę wszechświata, lecz za głębokie niezrozumienie tego, czym naprawdę jest równowaga wszechświata. Jeśli chcielibyście poznać więcej ciekawostek z tego uniwersum, dajcie mi znać w komentarzu. Tymczasem do usłyszenia, cześć!